Cześć, witam w części drugiej. W części pierwszej pokazałam Wam, jak wykonać 10 z 21 okrążeń. Zaczynamy okrążeniem 11. 3 oczka łańcuszka na słupek. 4 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. 4 oczka łańcuszka. 2 słupki na tym pierwszym słupku. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. Słupek nad kolejnym słupkiem. 2 słupki na kolejnym. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. Słupek nad słupkiem i 2 słupki tutaj na tym ostatnim słupku z poprzedniego okrążenia. 4 oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. 4 oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. Pracujemy tak całe okrążenie. 4 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. 11 okrążeń. 3 oczka łańcuszka na słupek. 4 na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. 4 oczka łańcuszka na poprzeczkę. 2 słupki na tym pierwszym słupku. Pierwszy, drugi, 6 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i 2 słupki na tym ostatnim słupku. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. 4 oczka łańcuszka.
Słupek nad słupkiem. 4 oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. Tak to wygląda. Pracujemy całe okrążenie. 4 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to 12. okrążenie. 3 oczka łańcuszka na słupek. I teraz uwaga, 5 oczek łańcuszka. Słupek nad słupkiem. 5 oczek łańcuszka. Będziemy zmniejszać ilość słupków. Na pierwszym słupku słupek do połowy. Na drugim słupku słupek do połowy. I razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. 6 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Dwa słupki łączone górą. Do połowy, na kolejnym do połowy i razem. 5 oczek łańcuszka. Słupek nad słupkiem. 5 oczek łańcuszka. Słupek nad słupkiem. Pracujemy całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 13 okrążeń za nami. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka, oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek.
5 oczek łańcuszka na poprzeczkę. Tutaj mamy 5 oczek łańcuszka, wkłuwamy szydełko w to trzecie i wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na poprzeczkę. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. I teraz uwaga, wykonamy 4 słupki łączone górą. Normalnie wkłuwałabym szydełko tutaj w tym miejscu, ale żeby serduszko było bardziej kształtne, wkłuję szydełko pomiędzy te dwa słupki, a dalej już normalnie na słupku. Drugi, trzeci, wszystkie oczywiście do połowy, czwarty i teraz wszystkie razem. Mamy 4 słupki łączone górą, 5 oczek łańcuszka, 4 słupki łączone górą, do połowy, na kolejnym do połowy, na następnym do połowy i tutaj tak samo, nie tutaj, a pomiędzy te słupki, do połowy i razem. 4 słupki łączone górą, 5 oczek łańcuszka. Szukamy tego środkowego trzeciego oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka. Słupek tutaj na tym trzecim oczku łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 14 okrążeń. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka, oczko ścisłe, oczko ścisłe i na trzecim oczku łańcuszka oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. 5 oczek łańcuszka.
Wkłuwamy szydełko tutaj w to trzecie oczko łańcuszka i wykonujemy dwa słupki. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. 5 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka i wykonujemy dwa słupki. 5 oczek łańcuszka. Dwa słupki na tym trzecim środkowym oczku łańcuszka. Pierwszy, drugi. Dalej 5 oczek łańcuszka. Pracujemy całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Tak się prezentuje 15. okrążenie. A my pracujemy dalej. Przechodzimy na to pierwsze oczko łańcuszka, a więc oczko ścisłe na tym drugim słupku, oczko ścisłe na tym pierwszym oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. Na trzecim oczku łańcuszka słupek. Na czwartym oczku łańcuszka słupek. I na piątym oczku łańcuszka słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. I tutaj tak samo mamy 5 oczek łańcuszka i wykonamy 5 słupków. Jeden słupek na jednym oczku łańcuszka. Trzeci na czwartym oczku łańcuszka czwarty słupek i na piątym oczku łańcuszka piąty słupek. Na poprzeczkę 2 oczka łańcuszka. I tak dalej. Na pierwszym oczku łańcuszka słupek, na drugim słupek, na trzecim słupek, na czwartym słupek i na piątym oczku łańcuszka piąty słupek. A tutaj 2 oczka łańcuszka.
Pracujemy całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 16 okrążeń. Przechodzimy na ten drugi słupek. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Było 5, mamy 3. 5 oczek łańcuszka. Słupek omijamy, pracujemy na tym drugim. Słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. 5 oczek łańcuszka. Omijamy, pracujemy na tym drugim słupku, słupek. Na kolejnym słupku słupek i jeszcze raz słupek nad słupkiem. Dalej 5 oczek łańcuszka. W poprzednim okrążeniu 5, a w tym 3. Całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 17 okrążeń. Przechodzimy na ten drugi słupek oczkiem ścisłym. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Tutaj mamy 5 oczek łańcuszka, wkłuwamy szydełko trzecie, słupek, 3 oczka łańcuszka, słupek nad tym środkowym słupku, 3 oczka łańcuszka, słupek na tym trzecim środkowym oczku łańcuszka, 3 oczka łańcuszka, słupek nad tym środkowym słupkiem. Dalej 3 oczka łańcuszka. Całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 18 okrążeń. Zaczynamy 19 okrążenie. Oczko łańcuszka, półsłupek tutaj w tym samym miejscu.
I teraz oczko łańcuszka. Na tym kolejnym słupku wykonamy 5 słupków. Pierwszy, a pomiędzy oczko łańcuszka. Drugi słupek, oczko łańcuszka. Trzeci słupek, oczko łańcuszka. Czwarty słupek, oczko łańcuszka. Piąty słupek i oczywiście oczko łańcuszka. Na kolejnym słupku wykonujemy półsłupek. Mamy taki wachlarzyk, oczko łańcuszka. Na tym słupku 5 słupków przedzielonych jednym oczkiem łańcuszka. Drugi słupek, oczko łańcuszka. Trzeci słupek, oczko łańcuszka. Czwarty słupek, oczko łańcuszka. Piąty słupek, oczko łańcuszka. Na kolejnym słupku półsłupek. I tak dalej. Oczko łańcuszka, 5 słupków na tym kolejnym słupkiem. Oczywiście każdy przedzielony jednym oczkiem łańcuszka. Oczko łańcuszka i tak dalej. Wykonamy takie piękne okrążenie. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, przeciągamy. Oczko ścisłe. 19. okrążenie. 3 oczka łańcuszka na słupek. 3 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek tutaj w tym samym miejscu. 3 oczka łańcuszka. Tutaj mamy 5 słupków. Wkłuwamy szydełko w ten trzeci. I na nim powstaje półsłupek. Tak to wygląda. 3 oczka łańcuszka. Słupek na tym półsłupku z poprzedniego okrążenia. 3 oczka łańcuszka. I jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. 3 oczka łańcuszka. Półsłupek na trzecim słupku. 3 oczka łańcuszka.
Słupek na półsłupku z poprzedniego okrążenia. 3 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek tutaj w tym samym miejscu. 3 oczka łańcuszka, półsłupek na tym trzecim słupku z poprzedniego okrążenia. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to przedostatnie, 20. okrążenie. Przechodzimy tutaj oczkiem ścisłym. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno na poprzeczkę. Słupek, oczko łańcuszka. Trzeci słupek, oczko łańcuszka. Czwarty słupek, oczko łańcuszka. Piąty słupek. Tutaj na tych trzech oczkach łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Oczko łańcuszka. Tutaj mamy 3 oczka łańcuszka, wkłuwamy szydełko w to drugie i wykonujemy półsłupek. Jedno oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko tutaj w to drugie oczko łańcuszka, półsłupek. Oczko łańcuszka i tutaj 5 słupków. Pierwszy, a pomiędzy oczko łańcuszka. Drugi, oczko łańcuszka. Trzeci, oczko łańcuszka. Czwarty, oczko łańcuszka. Piąty, oczko łańcuszka. Półsłupek tutaj na tym drugim oczku łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym drugim oczku łańcuszka. Oczko łańcuszka. Pierwszy słupek, oczko łańcuszka. Drugi słupek, oczko łańcuszka. Trzeci, dalej oczko łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Oczko łańcuszka, półsłupek tutaj na tym drugim oczku łańcuszka, Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Oczko łańcuszka odcinamy, nitki chowamy. Ja nie odcinam, serwetka znajdzie swoje miejsce na obręczy. Tak wygląda gotowa serwetka zaraz po wykonaniu. A tak po wyprasowaniu. Jak umieścić serwetkę na obręczy, pokazałam w innym poradniku. Zapraszam, mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy. I do usłyszenia. Cześć!